nSzkoła – rozwiązania dla edukacji. Lista może zawierać obecny rok szkolny oraz lata przeszłe i przyszłe. System sam domyślnie tworzy sobie obecny rok szkolny wraz z dwoma semestrami i nadaje mu status aktywny. Rok aktywny oznacza rok szkolny, na którym obecnie pracujemy. Rok przeszły i przyszły również mogą przyjąć ten status. Nowy rok szkolny tworzymy, używając przycisku Dodaj nowy rok. Pojawi nam się okno formularza, w którym należy podać tytuł i status aktywny, nieaktywny. W następnym kroku edytujemy stworzony rekord w celu wprowadzenia zmian lub dodania dodatkowych semestrów. Po stworzeniu roku szkolnego system sam domyślnie wpisuje dwa semestry, które możemy edytować. Nowy semestr dodajemy za pomocą przycisku Dodaj nowy semestr, a następnie wypełniamy pola nazwa, data rozpoczęcia, data zakończenia, aktualny. Status aktualny służy do oznaczenia aktualnie trwającego semestru i jest możliwy do nadania tylko dla semestrów zawartych w aktywnym roku szkolnym. Dodatkowo na pulpicie znajduje się okienko z informacją, który semestr jest aktywny. Aktywny semestr to taki, w którym w danej sesji się poruszamy. Semestrem aktywnym może zarówno być semestr aktualny, ale również przeszły, archiwalny czy przyszły z dowolnego roku szkolnego. Do zmiany semestru aktywnego służy przycisk Zmień semestr aktywny. Domyślnym semestrem aktywnym jest semestr aktualny z aktywnego roku szkolnego. Moduł definiowania jednostek daje możliwość wprowadzenia jednostki o dowolnym poziomie roku nauczania ucznia oraz dowolnej liczbie semestrów. Dodawanie jednostki jest możliwe za pomocą okna uruchamianego przyciskiem Dodaj nową jednostkę. Okno edycji i dodawania jednostki posiada pola. Możemy wstawić domyślne przedziały godzinowe lub zdefiniować je samemu. W tym module mamy możliwość zdefiniowania profili nauczania, podania ich nazwy oraz dodatkowych informacji, które będą wybierane podczas wprowadzania oddziałów do systemu, na przykład profil informatyczny, Grupy w systemie umożliwiają podział oddziału, klasy oraz stworzenie zajęć międzyoddziałowych. Do zdefiniowanych w tym miejscu rodzajów grup będzie można później przypisać uczniów z poziomu oddziału. Dodawanie grupy odbywa się za pomocą formularza uruchamianego przyciskiem Dodaj nowy rodzaj grupy. Polem wymaganym w formularzu jest nazwa rodzaju grupy. Na podstawie cyfry podanej w polu Ilość podrodzajów system automatycznie generuje daną ilość podrodzajów grup. Edycja podrodzajów jest możliwa po dodaniu rodzaju grupy. Prześledźmy to na poniższym przykładzie. Utwórzmy rodzaj grupy język angielski i dwa podrodzaje: podstawowy i zaawansowany. Po wejściu w zakładkę Edycja podrodzajów pojawia się lista utworzonych automatycznie podrodzajów. System domyślnie nadaje im nazwy odpowiednio podrodzaj 1, podrodzaj 2 i tak dalej. Za pomocą przycisku Edytuj podrodzaj grupy zmieniamy nazwę na podstawowy i zaawansowany. Dodatkowo system automatycznie tworzy w oddziale grupę płeć oraz automatycznie na podstawie płci przypisuje osoby do odpowiedniej grupy. Grupa płeć jest niewidoczna w okienku Rodzaje grup. Każda szkoła w systemie ma możliwość dowolnego definiowania ocen. Dla każdej oceny można określić dowolną wartość. Dzięki temu możliwe jest dodawanie ocen z minusami i plusami. W module tym mamy możliwość zdefiniowania ocen za przedmioty i zachowanie. Dodać ocenę można za pomocą formularza uruchamianego przyciskiem Dodaj nową ocenę. Podczas wprowadzania danych na temat oceny należy podać nazwę słowną, symbol i wartość. Wszystkie pola w okienku dodawania bądź edycji ocen są wymagane. Wartości ocen używane są do obliczania średniej ocen. W okienku znajduje się również przycisk Wstaw domyślny zestaw ocen, służący do wstawienia podstawowego zakresu ocen stosowanego w polskich szkołach. W formularzu znajduje się również pole Ocena negatywna, służące do zdefiniowania oceny, która może uniemożliwić promocję do następnego poziomu, semestru lub roku. Taką oceną może być i zazwyczaj jest ocena niedostateczna. Dzięki tej opcji przed końcem semestru system automatycznie będzie informował wychowawcę danego oddziału, który z jego uczniów jest zagrożony oceną negatywną.
Oceny z zachowania nie są ocenami uniemożliwiającymi promocję ucznia do kolejnego poziomu. Oceny te definiuje się podobnie jak oceny za przedmioty. W formularzu użytkownik ma do wypełnienia dodatkowe pole Dozwolone nieobecności nieusprawiedliwione. Określa ono przedział ilości nieobecności nieusprawiedliwionych dla danej oceny. Jeżeli pole to zostanie wypełnione, to wychowawca oddziału w swoim module będzie miał informację o tych zdefiniowanych ilościach nieobecności. Może to wykorzystać do wystawienia końcowej oceny z zachowania. Każdy uczeń szkoły posiada indywidualną historię wydarzeń. Dodatkowo dla celów organizacyjnych można zdefiniować typy wydarzeń, jakie mogą mieć miejsce w historii ucznia. Przykładowym typem wydarzenia może być otrzymanie dyplomu lub wydanie legitymacji. Moduł posiada pole Może używać nauczyciel, które pozwala nauczycielowi dodawać wybrane wydarzenia. Typy wydarzeń, takie jak promocja do następnego semestru lub promocja do następnej klasy, tworzone są automatycznie. Określamy tutaj ilość ocen oznaczonych jako negatywne na koniec semestru, umożliwiającą przejście do kolejnego semestru. W przypadku wprowadzenia wartości 0, każdy uczeń, który otrzymał co najmniej jedną ocenę negatywną, będzie musiał otrzymać promocję warunkową do następnego semestru. W oknie tym określa się maksymalną procentową ilość nieobecności na wszystkich lekcjach w szkole. Jeżeli uczeń ją osiągnie, nie ma znaczenia, czy to były nieobecności usprawiedliwione, czy nieusprawiedliwione, to automatycznie otrzymuje status nieklasyfikowany, a wychowawca jest automatycznie o tym powiadamiany. Osoba niesklasyfikowana może być jedynie promowana warunkowo do następnego semestru.